Do dwudziestego dziewiątego sierpnia w krośnieńskim Biurze Wystaw Artystycznych prezentowane będą prace artystów związanych z Akademią Sztuk Pięknych we Wrocławiu. W sumie trzydzieści sześć prac autorstwa między innymi Macieja Bączyka, Anny Bujak oraz Karoliny Szymanowskiej. Wystawa nosi tytuł Przesilenie.
Oprócz tradycyjnego malarstwa, nazwijmy w cudzysłowie tradycyjnego, bo takiego tutaj nie znajdziecie, tu nie będzie ani ładnych kwiatków, ani pięknych widoczków, ani też tym bardziej portretów ułana i dziewczyny. No ale, ale Państwo możecie przyjść i zobaczyć na przykład cztery wideoarty, ponieważ mamy cztery monitory w sali, na każdym z nich jest prezentowany inny film wideo. No cóż jeszcze, trochę, trochę sztuki na pograniczu konceptualnej, trochę sztuki abstrakcyjnej, e, oczywiście ekspresja e, abstrakcyjna w doskonałym wydaniu Mariana Waldemara Kuczmy z Wrocławia, ogromnie cenionego profesora, notabene pochodzącego z naszych stron, spod Sanoka.
Krośnieńskie B W A czynne jest od wtorku do piątku w godzinach od dziesiątej do osiemnastej oraz w weekendy w godzinach od dziewiątej do piętnastej.